Cześć kochani, e, witam Was. Chciałam Wam pokazać. Chodź tu. Mała. Złaź. E, mniejsza. Chciałam Wam pokazać. Poza tą fajną mam bransoletkę. <clears throat> Pokazać puśka. Bo mam tu taki właśnie, nie? I to jest takie do malowania, wiecie, o co mi chodzi, nie? To jest taka kolorowanka. Sorry, ale jestem trochę chora. Gorączkę mam. Tu, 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 tu. Sorry, no ja potrzebuję takiego, bo... <clears throat> No. Nie umiem rysować. Totalnie nie. Sorry, że, da... Sorry, że dawno nie nagrywałam, ale wybrałam takie coś. I w ogóle sorry, że... Ups. Poczekajcie. Sorry, że nie nagrywałam, ale no chora jestem, no. Farb. Pozwólcie, że farbki sobie tutaj przesunę, bo ja tu nic nie widzę. A ja jeszcze jak macie kota, to już wiecie. Patrzcie. No, puśka! Mam tu taki fajny pędzelek. I jak wezmę na przykład... No puśka, to nie jest do wody. To nie dla ps, nie dla ps, nie dla kota. No to nie jest dla ciebie, myszko. Myszko! No jak wiecie, koty nie rozumieć. I na przykład zrobię sobie tak, że... O. Sorry, to mój kot.
I na przykład robię sobie... Puśka! No puśka, łapę ci pomalowałam, aż ty. Chodź do mnie. Mała, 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 mała. Sorry, ale puśka, ale kot mi przeszkadza. <clears throat> Oczywiście nie mogę robić nic, jak kot śpi, bo mi kot nie śpi. Ci, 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 ci. No mnie możesz lizać. Widzicie? Widzicie ją? Widzicie? Nie wystawiaj do widzów szane, szanownego dupeczka. A poza tym <clears throat> subskrybujcie i lajkujcie, bo jak chcecie więcej takich filmików z mojego malowania, to po prostu lajkujcie i koment- lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Noż ty. Widzicie ją? Nóż. Bo cię wyrzucę. Nie, żartuję oczywiście. No mnie się gryźć możesz, ale widzów nie. Kurde, co to jest? Proszę mi widzów nie gryźć. Mnie też. No dobra, już się mnie gryź. Ale proszę mi widzów nie gryźć. Mówiłam coś. Nie gryź mi nic. Mała. Sorry, że takie wy... No, ale no, kot mi przeszkadza. Mogłam wziąć psa. Cóż, ale pies ci mysz w domu nie zagryzie. Trudno. <clears throat> Ty, ty, tu, a ta, tu, ta, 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 tu, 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 ta. Puszka. Widzicie, jak rozrabia? Ta меня сисунтла, фотография твоя. Sorry, trochę mi się śpiewać chce. <coughs> <coughs> Sorry, jak będziecie słyszeli, że kaszlę, to bardzo was mocno przepraszam, ale jestem chora. Nie psychicznie. Tum, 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 dum, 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 daram, dum, dum, darum, bum, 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 bum. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Wiecie co, jak moja mama wróci, to może <clears throat> nagram wam, jak idziemy na spacer z moim kotem, dobra? Ale to musi być... Z... Postarajcie się do dziesięciu łapek w górę, bo ja dopiero co zaczynam. Wiecie, no szkoła, praca domowa. No wiecie, jak to jest. Pusika. Nie no, ja nie wytrzymam. Robię to w innym terminie, dobra? Ale bajo, bajo. Pamiętajcie, łapkujcie, subskrybujcie i komentujcie, bo mi się strasznie sikać chce. Bye, bye, bye. Bajo.